Siemano, witam wszystkich, z tej strony Dave. Dzisiaj rozwiniemy bardziej temat, który był poruszany na niektórych już grupach, na niektórych kanałach YouTube, ale moim zdaniem nie był wyczerpany, nie był rozwinięty wystarczająco, więc dzisiaj podamy sobie jeszcze parę faktów, parę e, opinii i parę rzeczy, które wpływało właśnie na to, o czym będziemy rozmawiać. A o czym będziemy rozmawiać, to właśnie o tym, co się dzieje, gdy kulturyści kończą swoją karierę. Tak to możemy określić, bo tu możemy właśnie dodawać dopiero punkty. Jako że mm, wielu kulturystów kończy karierę e, na zasadzie scenicznej, ale dalej kontynuuje ją, e, tak jak Jay Cutler na przykład, jeżeli chodzi o rozwój medialny, to tutaj chodzi nam bardziej o takie ekstremalne przypadki, bo zazwyczaj oczywiście używa się owych. Dlaczego? No bo one bardziej przyciągają widza i jednakże możemy sobie tutaj powiedzieć, dlaczego tak się dzieje, że kulturyści właśnie przesta- spadają tak bardzo mocno na masie mięśniowej. No i zaczynamy. Punkt pierwszy to oczywiście będzie to, co jak zwykle jest poruszane, jako jest głównym punktem i tutaj no, nie można zaprzeczyć temu, że ludzie używają tego jako właśnie odnośnik do swoich wypowiedzi. No i to jest oczywiście zmniejszenie albo odstawienie, a zazwyczaj odstawienie nie do końca, a właściwie przejście na T R T plus, tak zwane T R T kulturystyczne e, przez kulturystów. Co mam na myśli T R T? T R T Testosterone Replacement Therapy, zastępcza hormonoterapia testosteronem, gdzie przechodzimy na dawki, które no, po tak długim korzystaniu ze środków pomagają nam po prostu utrzymać hormony w ryzach. Tak, wiemy wszyscy, na co się piszemy i wiemy, że długotrwałe, tak jak wspomniałem, korzystanie ze środków może się wiązać z pełnymi, z pewnymi konsekwencjami, takimi jak właśnie to, że nie będziemy w stanie już przywrócić naturalnej produkcji. No i tak jak mówię, większość kulturystów przechodzi na T R T plus raczej, czyli T R T powiedzmy, które daje im troszeczkę więcej niż standardowe. E, większość kulturystów przechodzi na coś w stylu dwieście na tydzień i do tego dwie jednostki hormonu dziennie, że tak to oni nazywają, my nazywamy właściwie prozdrowotnie. Więc tutaj też oczywiście dochodzi H C G, trzysta jednostek co trzy dni i mamy jakieś dodatki w stylu, gdy widzimy, że aromatyzujemy, ale wtedy tak naprawdę powinno się zająć albo ilością H C G, albo ilością testosteronu, ale nie o tym rozmawiamy. Więc oczywiste jest to, że kulturyści zmniejszając dawki albo z brania dość dużych przechodzą na bardzo małe, nie będą w stanie utrzymać identycznej masy mięśniowej, Bo musieliby brać troszeczkę więcej. Uwierzcie mi, utrzymanie a zbudowanie masy mięśniowej to są zupełnie dwa inne i dwa, są dwa mm, punkty, do których dochodzimy i wymagają one zupełnie innych nakładów, tak to można nazwać. Ponieważ uwierzcie mi, zbudować jest o wiele ciężej niż utrzymać. Gdy już mamy to coś, gdy mamy to skute przez tyle lat, zbite, już będziemy w stanie to tak naprawdę utrzymać na troszkę mniejszych dawkach. Oczywiście mówiąc o pełności, wyraźności sylwetki, to ona nie będzie identyczna. Są też okresy takie jak właśnie budowanie masy mięśniowej, czy redukcja pod zawody i wtedy na redukcji na przykład ci kulturyści wchodzą, my wchodzimy na troszkę większe dawki, a poza sezonem już sobie utrzymują i tak to gra. Także tak jak mówię, tutaj nie skreślajmy tego punktu, że oczywiście sterydy robią jakąś robotę, jakąś robotę, ma, są częścią tego sportu, tak można powiedzieć, są częścią większości sportów ekstremalnych, ale tutaj właśnie przejdźmy do rozwinięcia tego, no bo nie możemy się zatrzymać na tym, że kulturysta przestał brać sterydy, temu pospadał. Nie. Tu nie tylko o to chodzi. Szczególnie jeżeli mówimy właśnie o tych drastycznych przypadkach, o przykładach, które wiecie, będę starał się wklejać tu zdjęcia, które były bardzo duże, a potem spadły do zera, żebyście mieli zobrazowane, jak to wygląda do zera, no do swojego, do swojej normalnej postury człowieka sprzed kulturystyki albo do no, nieporównywalnej do tego, co osiągnęli. I dlaczego tak się stało, właśnie odpowiemy sobie teraz, oprócz punktu, który już poruszyłem. Przede wszystkim pamiętajcie, że utrzymywanie tak dużej wagi w pewnym wieku, bo tutaj musimy zacząć od wieku. Kiedy kulturyści tak zazwyczaj przechodzą na tą swoją emeryturę kulturystyczną albo kończą tę swoją karierę? No to już jest wiek około czterdziestu do czterdziestu pięciu lat. W młodym wieku jeszcze nasz organizm jest w stanie przetrwać naprawdę sporo i często to obserwujemy. Jeżeli oczywiście jesteśmy zdrowi, nie mamy jakichś wad genetycznych i tak dalej, możemy przetrwać, przejść naprawdę wiele. Te mm, duże, duża waga jest do przetrzymania, ale im dalej, tym bardziej obciążamy ten organizm, który już i tak wiadomo z wiekiem, no nie jest to nam zupełnie potrzebne, jeżeli o to chodzi. I kulturyści właśnie uświadamiają sobie, że jeżeli chcą żyć dłużej, chcą żyć zdrowo, to muszą tej wagi się pozbyć. I tutaj akurat będę chciał poruszać przykłady, żeby pokazać Wam, że niekoniecznie trzeba tak spadać mocno, ale też niektórzy po prostu tak wybierają. Więc często odpowiedzią, dlaczego kulturyści e, tak bardzo tracą mięśniową, będzie proste, bo chcą. Bo chcą. I dlaczego chcą, to powiem Wam za chwilkę. Także teraz przykład, że nie musimy spadać aż tak drastycznie i genialnym przykładem będzie na przykład Jay Cutler. Zobaczcie, który nadal wygląda bardzo, bardzo imponująco, który nadal przed, prezentuje swoją siebie, swoją sylwetkę, ma bardzo fajny kaloryfer, dalej ma duże łapy, dalej ćwiczy z tego co wiem sześć razy w tygodniu.
Dalej trzyma dietę i dalej wygląda świetnie, tylko on właśnie poszedł w tą stronę, że on już nie potrafi bez tego żyć, bez tych punktów, które wymieniłem. A tak jak mówię, trzymanie dużej wagi, gdzie to mówię, Cutler teraz waży powiedzmy sto dwa, sto trzy kilo, a wcześniej ważył sto trzydzieści, to jest bardzo duża różnica i bardzo duże obciążenie dla serca i organów ogólnie, więc w pewnym wieku nie ma to już sensu. Nie ma to żadnej potrzeby i tak wtedy kulturyści tak naprawdę spotykają się z rzeczywistością, która pokazuje im, mówi, słuchaj, no już grawitacja działa, dotarł, dopadł cię pewien wiek, skóra nie wygląda już tak samo, młodzież pchnie do przodu tak jak ty kiedyś pchnąłeś i trzeba zakończyć jeszcze póki wiecie. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, tak to można wprost nazwać, więc pamiętajmy tutaj o tym, że <clears throat> no po prostu wiek ma znaczenie. I to jest pierwsza składowa, czyli punkt, który dla kulturystów jest najważniejszy, czyli zdrowie. Jeżeli chcą żyć dłużej, to muszą to przemyśleć, żeby po prostu zmniejszyć albo w ogóle odstawić, tak jak mówię, na te T R T kulturystyczne, albo zwykłe T R T w ogóle, jeżeli niektórzy nie lubią, albo może, tak jak niektórzy mówią, udaje im się przywrócić organizm do naturalnego działania. Jednakże pamiętajcie o tym, że jeżeli jesteście tyle lat na e, bardzo, bardzo mm, wysokich dawkach, no bardzo wysokich, no to to jest zupełnie, słuchajcie, jeżeli jesteśmy powyżej limitu czegoś, no to jesteśmy już na wyższej dawce, jeżeli jesteśmy parokrotnie, no to mówię, że to są bardzo wysokie, jeżeli jesteśmy, no i mamy to uczucie takiego, wiecie, Supermana, o którym niejednokrotnie wspominałem, no to ciężko jest się go wyzbyć i e, zawsze te troszeczkę więcej, a tam, wiecie, w porównaniu brałem powiedzmy dwa trzy gramy, teraz biorę mm, dwieście miligramów, trzysta miligramów tygodniowo, no to będzie to na pewno zdrowsze i na pewno mniej, więc tutaj e, nie oszukujmy się, jak ja to mówię, że będzie to lepsze wyjście. Kolejnym punktem są kontuzje i one nie, zwyk-, nie zawsze muszą dopaść nas ze względu na wiek. Często tak jest, bo po prostu organizm jest już wyeksploatowany, no ale kontuzje, które nie pozwalają nam po prostu ćwiczyć, tak jak u Dennisa Wolfa, który bał się po prostu podchodzić później już pod ciężary, który po prostu zdecydował, że okej, wyjdę ostatni raz, bo powiedziałem sobie, że wyjdę, no i tyle, już nie mógł po prostu wracać do tych treningów. Pamiętajcie, że jeżeli idziesz na trening i jesteś przyzwyczajony do tego, że zawsze chcesz bić te bariery, a nagle nie możesz, no to to jest bardzo, bardzo demotywujące, bo za każdym razem, gdy podchodzisz do ciężar, to masz takie, hmm, a co jeżeli znowu będę miał tę operację? Więc to musimy również wziąć pod uwagę. Cały czas myślenie o tym, czy coś nie puści, coś się nie zerwie, więc czas, zawsze czas bardzo dużo, bardzo dużo robi, czyni, tak jak mówiłem, kwestia wieku. Kwestia obecnych priorytetów. Kulturysta ma teraz dom, ma teraz rodzinę, tak jak powiedziałem, chce żyć bardzo długo.
jak najdłużej, zmienił swoje priorytety. Teraz dla niego najważniejsze jest wyjść, pokopać w piłkę z dziećmi e, i kopać ją jak najdłużej. E, do tego, póki jest jeszcze sprawny, kontuzje go nie złapały, to sobie właśnie e, <clears throat> używać, korzystać z tego. I tak jak mówię, jak treningi nie są tak bardzo intensywne, to to jest też główny bodziec dlatego, żeby utrzymać tą masę mięśniową. Tak jak wiecie, na redukcji nie powinno się nagle przechodzić na pompowanie, a na masie robię sobie ciężary. No nie, zawsze staramy się ten bodziec, żeby był. Także tak jak mówię, no treningi nie są, tutaj już mamy sobie kwestię tego, że nawet niektórzy, no niejednokrotnie słyszałem, ludzie, którzy mają wielką karierę, nawet Luke o tym mówił, że on czasami ma, zastanawia się, czy jeżeli wyjdzie z synem i powiedzmy na przykład będzie się chciało, wpadnie mu coś do głowy głupiego w stylu wejdę na drzewo i spadnę z niego, no to ma po karierze. Także tutaj on też myśli, my to, to myślimy, że takie to jest durne, o Jezu, ale pomyślcie, że macie pracę, stabilną pracę, która daje wam jakieś określone zarobki, miesiąc w miesiąc, przychód i nagle dochód i nagle tracicie ją, o tak, i rodzina zostaje bez jedzenia. To jest takie myślenie, bo zrobiliście coś banalnego. Więc to jest też takie myślenie u kulturystów, że no okej, doszedłem do pewnego momentu i tak jak mówię, są w momencie, gdy już mogą sobie na to pozwolić, że kulturystyka, zarabianie pieniążków od sponsora i tak dalej nie będzie dla nich priorytetowe na tyle, żeby niszczyć sobie zdrowie, dodawać, odejmować trochę lat życia właśnie używając te środki, ćwicząc ciężko, męcząc organizm też dużą ilością jedzenia, bo tutaj nie oszukujmy się, ilości jedzenia, które są potrzebne, żeby utrzymać masę stu trzydziestu kilogramów są strasznie, strasznie, strasznie e, duże, więc tutaj też musimy wziąć to pod uwagę, że kulturyści po prostu mają dość żarcia, tak jak Dexter Jackson powiedział, że pierwsze, co mu się będzie podobało, e, co on będzie chciał, żeby zostało tak naprawdę zabrane dla niego, tak to można określić, to to jest właśnie to, że nie będzie musiał tyle jeść. To jest dla niego bardzo, bardzo, bardzo ważne i tym się cieszy, że no nie będzie musiał pchać w siebie takich ilości jedzenia. Bo Dexter, no, będąc niejadkiem, budując masę, tutaj oczywiście możemy się zastanawiać, no Dexter gdyby pchnął bardziej masę, no tutaj, dobra, nie będę tego poruszał, bo to nie jest kwestia tego, co teraz, prawda? Ale no Dexter powiedział, że no jedzenie dla niego zawsze było problemem. I jeżeli mówimy o Dexter Jacksonie, no to widzicie, tutaj przestał jeść takiej ilości i też pospadał, mimo że nadal wygląda fenomenalnie, nadal żyje tym światem. Także Milos Sarcev też, zobaczcie ile lat, mimo że używał dużych ilości insuliny i tutaj też na pewno miał to wpływ, a jednak mimo tego, że używał insuliny, miał dalej fajną talię. O tym myślę, że rozwinę też ten temat tak bardzo, bardzo, bardzo długo i Bo są materiały, w których też rzucamy, że insulina miała wpływ, tylko hormon i tak dalej. Ja Wam pokażę, że to dużo więcej ma tak naprawdę, ale oczywiście te środki miały wpływ tutaj, nie oszukujmy się. Tylko że wszystko to musi być skumulowane i musi być też jakiś bodziec dodatkowy, ale to o tym już niebawem. No to tak jak mówię, mogą sobie pozwolić, są w momencie, gdy no już mają swoją firmę, mają swoją działalność, mają swoje jakieś dodatkowe dochody i nie muszą tak naprawdę stawiać stricte na kulturystykę. Inne obowiązki, po prostu kulturystyka często zajmuje nam bardzo dużą, dużą część życia i inne obowiązki, ojej, przepraszam, <laughs> inne obowiązki czasami nam wypadają, że tak to nazwę. No nie jesteśmy aż tak skupieni, nie możemy skupić się na dziesięciu rzeczach, gdy chcemy być najlepsi, bo tutaj poruszamy oczywiście najlepszych, bo oczywiście najlepszych zawsze też ludzie wymieniali, gdy mieli spadki. Także tutaj musimy sobie właśnie porównać też najlepszych, którzy patrzyli na kulturystykę jako yy, oczywiście pasję, oczywiście e, coś, co kochają najbardziej, rozwój, ale też zarobek. No i tutaj już teraz, tak jak mówię, mają inne obowiązki, które teraz wchodzą w to i niektórzy po prostu mają dość, powiem Wam szczerze. No niektórzy no mówią wprost, że dla mnie to już, no dla mnie, <laughs> wiecie o co chodzi, e, że już dla niego to jest po prostu, no się przejadło. trzydzieści lat robił to samo, ćwiczył dziesięć, potem został Pro dziesięć, został Mister Olympia siedem i po prostu, no znalazł coś, co teraz będzie dla niego priorytetem, będzie ciekawe, a kulturystyka gdzieś tam będzie w tle, będzie sobie ćwiczył jako tylko dodatek, możliwe jako opcja dodatkowa rozwoju, bo prowadzi ludzi, bo ma dalej firmy w tym, z tym związane. Więc tak jak mówię, niektórzy po prostu czują wypalenie, więc jak widzicie, oczywiście odstawienie środków gra tutaj dużą rolę, sporą rolę, ale są też punkty, o których nie myślimy, takie jak po prostu to, że kulturyści chcą żyć dłużej. Tutaj nie można nic takiego, nic złego im powiedzieć. I poza tym pamiętajcie o jednym. Każdy z nas przechodzi na emeryturę. I pomyślcie, czy jakby na przykład na rok zabrać, niby coś mówi, że jak wiecie, jak się jeździ na rowerze, to się zapomni, to szybko, szybko się przypomina, ale na rok zabierzmy dla jakiegoś kierowcy rajdowego dostęp w ogóle do swojego, wiecie, mobilu i nagle samochodu i nagle dajmy mu wsiąść i od razu, żeby był super perfekcyjny, szybki. To też nie wraca, też z wiekiem refleks jest słabszy i tak dalej. Także pamiętajmy o tym, że każdy zasługuje na emeryturę i wszystko, co piękne, te piękne mięśnie, które tak bardzo lubimy, które tak bardzo kochamy, które tak bardzo chcemy zbudować, rozwijać, też mają, przenikną po prostu. Także mam nadzieję, że rozjaśniłem ten temat. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i dzięki bardzo, dziękuję Wam wszystkim za wsparcie i do zobaczenia niebawem.